Zaczynamy od badań krwi. Na podstawie morfologii i podstawowych parametrów zmęczeniowych będziemy wiedzieli, jak nasi zawodnicy spędzili wakacje.
I go to Greece to rest because it was very hard season, and long, so I need to better rest.
Czy oglądaliście Troja w klubowych mistrzostwach?
Nie.
Ja muszę się przyznać, że chciałem, ale usnąłem, bo był mecz opóźniony i usnąłem. No.
Nie, widziałem, że grał, także fajnie, chociaż tyle.
No.
Nie wiem, czy widzieliście Troju jednym z wyżej ocenionych w tym meczu.
No, tak słyszeliśmy właśnie.
Tak, no ja słyszałem też od osób trzecich, że dobry mecz zagrał, więc fajnie, bardzo fajnie.
Trzymamy kciuki za Miłosza.
Tak.
Guirassy w strachu.
Nie tylko.
<laughs> I Adeyemi też, tak.
Tam Budyń gotowy na krew, na wszystko?
Pewnie, że tak. Zawsze jestem gotowy, no i cieszę się, że w końcu wróciliśmy do treningów.
Największy postrach zawodnika po urlopie waga?
Nie, myślę, że nie. Trzymałem tego mocno i może nie skupiałem się na tym, ale ciężko trenowałem, więc nie boję się, nie ma to wpływu na nic.
Czego się spodziewasz teraz po swoich pierwszych treningach w zespole z Ekstraklasy?
Chcę poznać chłopaków, wejść fajnie w drużynę i niczego nie oczekuję. Mam nadzieję, że wszystko będzie wyglądało dobrze.
Podoba Ci się terminarz?
Myślę, że tak. Na wprowadzenie Wisła Płock, dobrze znany rywal i potem Legia na głębszą wodę trochę.
Będziemy bardzo dokładnie badać zawodników, chcemy sprawdzić ich asymetrię, poziom siły, określić ryzyko urazu oraz oczywiście określić ewentualne programy, które mają pomóc im, tak, żeby tych przeciążeń nie było tak dużo, żeby byli w szczycie formy i żeby ten performance w nadchodzącym sezonie był na jak najwyższym poziomie.
I ciśniesz. Mocno, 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 mocno. Stop.
Głowę sobie 3, 4.
Jakie badania diagnostyczne, ćwiczenia diagnostyczne będą dzisiaj przeprowadzane?
Badamy na pewno tutaj na leżance, to będzie takie typowe badanie manualne, fizjoterapeutyczne z wykorzystaniem sprzętu. Będziemy badać siłę przywodzicieli, rotatorów bioder, będziemy badać siłę grupy kulszowo-goleniowej, sprawdzimy również symetrię w czasie skakania, jak również w czasie testów siły izometrycznej oraz sprawdzimy sobie również dodatkowo siłę mięśnia czworogłowego. Nie rozciągaj dwójek. To nie jest żart. Ja serio mówię. Wszyscy myślą, że żartuję.
Kosta, how is your nose?
I think it's better. I need to put the mask another 2, 3, 4 weeks, but everything will be good.
Nie wiem, czy widziałeś, Dawid, ale w głosowaniu kibiców zostałeś pomocnikiem sezonu.
No na pewno fajna rzecz dla mnie jako osoby. Na pewno nie tylko siebie bym wyróżnił, ale też dużo zawodników, jeżeli chodzi o tą ofensywę, fajnie wyglądało. Na pewno Fornal robił robotę, więc myślę, że umieściłbym siebie na pewno razem z Fornalem, bo dużo dobrego w tym sezonie nam dał.
Ale to właśnie tak jak mówisz, bo między tobą a Fornalem chyba było dosłownie 15 głosów łącznie z Facebooka i Twittera, także do końca walka.
No tak jak mówię, gdzieś, jeżeli ja miałbym to gdzieś mówić bez tych głosów, to na pewno Fornala też bym do tego po prostu podpiął, bo wykonał fajną robotę tutaj w Kielcach i za to na pewno Kielce będą mu dziękować.
I'm 2 kilos up, but okay, I will try to lose it. I will be ready until the start of the season.
In one month we're gonna be back in the league. We are undefeated with you in the squad in the league, so hopefully we're gonna extend that streak.
Yes, but it doesn't matter. The most important is the team to win, with or without me. The most important is this.
Ta końcówka sezonu w moim wykonaniu była fajna, więc teraz mamy miesiąc czasu do tego, żeby dobrze przepracować ten okres i zrobić wszystko, żeby ta końcówka była tak samo dobra jak ten początek sezonu, który teraz będzie przed nami, więc mam nadzieję, że to fajnie wszystko się poukłada i fajnie zaczniemy te pierwsze kolejki w Ekstraklasie.